Nie pokazuję twarzy, bo chciałbym złożyć życzenia zupełnie anonimowo. Nie potrzebuję splendoru, chwalić się tym na lewo i prawo i robić jakąś pokazówkę. Po prostu, jak superbohater, który robi swoje i się nie ujawnia. Chcę być takim superbohaterem. Takim super wishem, który składa życzenia i pokazuje innym, że jest ktoś. Ktoś, kto o nich jeszcze pamięta. A oni? A oni niech się zastanawiają. A któż to? A któż to może być? Ten Wish, ten super Wish. Wy wszyscy również możecie być takimi niewidzialnymi superbohaterami. Wystarczy, że posadzicie te swoje cztery litery na czymś, co tylko tam macie w swoich domach i nie będziecie z nich bezmyślnie wychodzić. W ten sposób pomożecie stawić czoła tej cholernej sytuacji i odciążycie tych, którzy są na pierwszej linii frontu. Ale wracając do życzeń, w szczególności chciałbym złożyć je tym, którzy walczą teraz o nasze zdrowie i życie i niejednokrotnie, wbrew zdrowemu rozsądkowi, trwają na swoich stanowiskach. Oraz wam wszystkim, którzy dzielnie znosicie trudy tej kwarantanny. Życzę wam, by te święta, choć tak inne od pozostałych, paradoksalnie dały wam siłę. Wniosły do waszych serc radość, ciepło, nadzieję, pogodę i spokój ducha. Tego wam wszystkim życzy Superwish.